Jaka jest różnica między może być a jest? W pierwszym wypadku wyrażamy jakieś przypuszczenie. Jeśli powiem zdanie pizza hawajska może mi smakować, oznacza to, iż uważam to za możliwe, że pizza hawajska mi zasmakuje, ale nie wiem tego. Jeśli zaś powiem pizza hawajska mi smakuje, będzie to już stwierdzenie pewnego faktu, że lubię jeść pizzę hawajską. Zatem pierwszym zdaniem wyrażam jakąś możliwość, a drugim stwierdzam coś, co przyjąłem za prawdę. Za fakt. Ta różnica w moich dyskusjach z apologetami bywa jednak mocno zacierana. Jeśli oglądaliście moje materiały o apologetyce presupozycyjnej, zapewne wiecie, że jednym z argumentów presupozycjonistów jest eksperyment myślowy Hilary'ego Putnama, który ma wykazywać, że nie możemy być pewni swojego istnienia. No oczywiście za wyjątkiem samych teistów, dla których gwarantem istnienia jest sam Bóg. W dużym skrócie chodzi o to, że my, jako ludzie, nie możemy być pewni, że istniejemy, ponieważ nie możemy ponad wszelką wątpliwość wykazać, że nie jesteśmy jedynie czyjąś myślą albo elementem symulacji. Putnam używa tutaj słynnej analogii do mózgu zamkniętego w słoiku. Dzisiaj chciałbym trochę rozwinąć ten temat. Jak pewnie zauważyliście, hipoteza mózgu w słoiku jest czajniczkiem Russella. Nie możemy jej sfalsyfikować ani w żaden sposób poddać w wątpliwość, ponieważ ilość założeń, którą możemy do niej dodać, czyli kolejny szereg niefalsyfikowalnych tez, które będą ją uzupełniać, jest nieskończenie długa. Tak jak z czajniczkiem, który oczywiście orbituje sobie wokół Słońca po eliptycznej orbicie, ale jest tak mały, że nie może go wykryć żadna aparatura ani żaden teleskop. Tak tutaj na przykład ktoś mógłby stwierdzić, że otaczająca nas rzeczywistość nie jest symulacją, ponieważ nie jesteśmy w stanie dostrzec w niej błędów, co można skontrować mówiąc, że może nie widzimy tych błędów, bo autor symulacji nie pozwolił nam ich zobaczyć. I przyrównałbym to do Simsów. Simsy, ponieważ są elementem gry family friendly, nie posiadają narządów płciowych, a jednak mogą robić tak zwane bara-bara, dzięki któremu powiększa się simowa rodzinka. Dla nas, jako twórców tej symulacji, jest to oczywisty błąd, ale dla Simsów jest to już element ich rzeczywistości, na który absolutnie nie zwracają uwagi. Więc skoro nie jesteśmy w stanie wykluczyć hipotezy mózgu w słoiku, to w teorii żaden nasz wniosek nie może być pewny. Skoro nie możemy nawet całkowicie potwierdzić naszego istnienia. Uważam, że to prawda, że nie możemy nic pewnie stwierdzić, ale myślę, że możemy w pewnym stopniu ocenić, co jest dla nas praktyczne. Jeśli powiem kchutry f tu ru, chcąc zakomunikować wam, że jadłem dzisiaj kurczaka, zapewne nie osiągnąłbym celu i do nikogo z was ta informacja by nie dotarła.
Aby osiągnąć swój cel, muszę powiedzieć wprost. Jadłem dzisiaj kurczaka. Użyć odpowiednich liter w odpowiedniej kolejności i nie ma absolutnie żadnego znaczenia, czy ja jestem prawdziwy i czy kurczak jest prawdziwy, skoro na poziomie naszej świadomości wy odebraliście informację, że tego kurczaka zjadłem i nie odebralibyście jej, gdybym powiedział kutry f turu. Problem solipsyzmu jest tutaj zupełnie nieistotny i nie uważam, aby kiedykolwiek był istotny, bo zawsze możemy odebrać informacje przy pomocy naszych zmysłów i dla nas na poziomie ich funkcjonowania będzie to wystarczające. Czy będzie to jedynie subiektywne odczucie? <laughs> Jak najbardziej, ale czy ma to jakiekolwiek znaczenie, że to tylko nasze subiektywne odczucie? Absolutnie nie. W pierwszym odcinku Strumienia Świadomości, w którym poruszałem temat jaskini Platona, dałem, myślę, że dobry przykład tego, o co mi chodzi, mówiąc, że sytuacja osób zamkniętych wydaje się niekorzystna tylko z naszej perspektywy, a nie ludzi siedzących w środku, nie mających pojęcia o istnieniu innych obiektów niż cienie na ścianie. Z tego wynika, że nie ma absolutnie żadnego znaczenia, czy istniejemy, czy nie, bo nie mamy jak się tego dowiedzieć, a jeśli teiści presupozycjoniści twierdzą inaczej, to tak, na ich barkach spoczywa ciężar wykazania tego oraz wskazania ich źródła poznania, którego używają do formułowania wniosków pewnych, a nie tylko subiektywnych ocen. Tak samo jak ten człowiek, który wydostał się ostatecznie z jaskini platońskiej i potem wrócił, próbując innym opowiadać o świecie poza nią. <laughs> No dobra, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka luźniejsza forma przekazu, w której po prostu siadam i mówię do mikrofonu. Wprawiam się w płynnym mówieniu, bo <laughs> no właśnie, chciałem to podtrzymać w tajemnicy, ale nie zakomunikowałem odpowiednio swoich intencji, no i tak wyszło, że Adrian wygadał się u siebie na kanale. <laughs> Tak, to prawda, dzisiaj o osiemnastej usłyszycie mnie na antenie stacji Ateizm. Do zobaczenia za pięć godzin i pamiętajcie, czytajcie, studiujcie, odkrywajcie.